Baczność. Przedstawicieli klas z flagami wystąp. Do hymnu szkoły. Spocznij. Baczność. Proszę wprowadzenie sztandaru. Do hymnu państwowego. Po hymnie na wprost raportu WAPSZ.
Panie Dyrektorze, przewodniczący samorządu uczniowskiego zgłasza społeczność szkolną na uroczystym apelu.
Spocznij.
W tym roku obchodzimy 219. rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 Maja. Cóż to za data? Dla wielu młodych ludzi to jedna z nic nieznaczących uroczystości. Buntujemy się przeciwko pompatycznym słowom. Nudzą nas apele, święta, ale naród, który nie zna swojej przeszłości, umiera i nie buduje przyszłości. Wiosną 1791 roku Prusy i Austria zamierzają porozumieć się z Rosją przeciwko Polsce. Od 3 lat Sejm, zwany Wielkim, pracuje nad uratowaniem kraju. Sala poselska w Zamku Królewskim bywała tak zimna, że zdarzało się, iż zamarzał atrament w kałamarzach.
27 kwietnia 1792 roku przedstawiciele opozycji magnackiej podpisali akt konfederacji, który potem ogłoszony został w miasteczku Targowica na Ukrainie. Uniemożliwił on wcielenie w życie Konstytucji 3 Maja i wzywał carycę do udzielenia pomocy targowiczanom celem przywrócenia dawnego porządku. W ten sposób doszło do wojny polsko-rosyjskiej, a w konsekwencji przegranej Polaków do drugiego rozbioru Polski w 1793 roku.
Baczność. Sztandar wyprowadzić. Spocznij.